Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku odnośnie Waszych pytań. Tym razem wideodomofony. Lista została przygotowana przez tutaj moich pracowników, którzy po prostu wypisali to, co najczęściej słyszeli od Was, zadając pytania odnośnie danych systemów wideodomofonowych. Także lista została przygotowana w taki sposób, że nie ma tutaj jakiejkolwiek chronologii od najczęstszych do najmniej pojawiających się pytań. Po prostu to, co zapamiętaliśmy, to wypisaliśmy. Także nie przedłużając, zaczynamy od pytania pierwszego. Monitor Wi-Fi, czyli bezkablowy. No nie, to tak nie działa. Monitor Wi-Fi, jeżeli ma w sobie wbudowany taki moduł, będzie komunikować się za pomocą właśnie owego modułu z waszym routerem, czyli połączenie może odbywać się po transmisji Wi-Fi. To nie znaczy, że on jest bezkablowy, bo trzeba dać mu jakieś zasilanie i trzeba jakoś je połączyć z, ze stacją bramową. Także komunikacja jak najbardziej po Wi-Fi. Działa to na takiej samej zasadzie, jak łączy Was się telefon z siecią bezprzewodową, czy chociażby komputer, czy laptop, jeżeli ma wbudowany moduł Wi-Fi. Pytanie drugie. Czy stacja przy bramie musi być połączona z monitorem kablowo? Czyli monitor ze stacją bramową musi być połączony ze sobą kablowo. Nie ma innej możliwości. Jakiekolwiek inne funkcje, które mogą Wam oferować, że jest jakaś transmisja bezprzewodowa, to jest niestety, ale bójda, nie działa to tak, jak powinno. Były produkty, które gdzieś na przestrzeni czasu się pojawiały, ale niestety nie działało to w taki sposób, żeby można było uniknąć reklamacji. Także na dzień dzisiejszy każdy z szanujących się producentów nie stosuje takiej technologii, tutaj wyłącznie kabel. Pytanie trzecie. Czy uzyskam podgląd na aplikacji? Tak, jeżeli dany monitor ma wbudowaną funkcję Wi-Fi, to jak najbardziej po zainstalowaniu odpowiedniej aplikacji będziemy mogli całym systemem sterować. Pytanie czwarte. Czy mogę otwierać bramę z pozycji telefonu? Możesz otworzyć bramę, furtkę, drugą bramę, cokolwiek, cokolwiek ogólnie dany monitor Wam oferuje. Nawet sterować oświetleniem, jeżeli taka funkcja jest dostępna. Pytanie kolejne, czyli piąte. Czy połączenie kablowe do sterowania bramy musi być między stacją a bramą, czy między monitorem a bramą? Ok, czyli to jest ten film, w którym tłumaczyłem, jak to wygląda. Tutaj jest to tak skonstruowane, że naj, najlepiej jest to połączyć ze sobą tak, że jest monitor, który bezpośrednio łączy się ze stacją bramową, oraz łączy się bezpośrednio z bramą. To jest naj-, najbezpieczniejsze połączenie, aczkolwiek te urządzenia tutaj, czyli stacje bramowe, posiadają sobie też przekaźnik, dzięki któremu możemy podłączyć furtkę, czyli właśnie taki rygiel, czyli zwora magnetyczna. Można podłączyć do niego dodatkowy przycisk oraz podłączyć do niego właśnie urządzenie do sterowania bramy. Jest taka opcja. Oczywiście nie każdy sprzęt będzie to posiadać, więc warto to oczywiście uprzednio sprawdzić i zapytać się nas, który dokładnie to oferuje, aczkolwiek dziewięćdziesiąt procent produktów ma coś takiego do zaoferowania. Jedynie stare wersje analogowe wymagały tego, że trzeba było połączyć monitor bezpośrednio z bramą, żeby można było ją otworzyć. Teraz można po prostu wykorzystywać właśnie tą stację bramową. Kolejne pytanie, jakie są metody zasilania? Ok, metody zasilania są w taki sposób dobrane, że dany monitor czy dana stacja bramowa musi posiadać zasilanie. Mogą być sytuacje, w których zasilimy jedno z tych urządzeń, czy to jest monitor, czy to jest stacja bramowa i w tym momencie drugi po prostu przekazuje mu to zasilanie, ale sposób rozwiązania tego jest dosyć banalnie prosty. Pierwszy z nich to jest takie standardowe, zwykły zasilacz gniazdkowy. Wpinamy go, podpinamy dane urządzenie, czy to jest stacja, czy monitor, a potem komunikacja pomiędzy stacją a monitorem również będzie miała tutaj zasilanie, także to jest pierwsza opcja. Druga to jest zastosowanie takiego zasilacza na szynę D I N, odpowiednio oczywiście dobrany, który możemy wykorzystać zamiast tego zasilacza wtykowego, tylko pamiętajcie parametry, oraz możemy zastosować tutaj nawet dużo większe zasilacze, jeżeli na przykład posiadamy dwa monitory, trzy, cztery lub więcej, to wtedy stosujemy odpowiednio większy zasilacz, który możemy też wykorzystać w naszym wideodomofonie. Także tutaj nic nam nie będzie absolutnie przeszkadzać w tym, żeby można było wykorzystać takie, a nie inne zasilanie. Pytanie siódme. Jaki rodzaj kabla do wideodomofonu? Najbezpieczniej zastosować klasyczną skrętkę komputerową U T P. Minimum kategorii piątej, można dać szóstej, wtedy odległość pomiędzy daną stacją a monitorem może być większa niż sto dwadzieścia metrów. A z drugiej strony możemy też zastosować odpowiednią kolorystykę. Jeżeli mamy do wykorzystania pomieszczenia zewnętrzne, to dajemy wtedy skrętkę komputerową najlepiej czarną, z żelem, żeby zabezpieczyć ją przed warunkami atmosferycznymi, a jeżeli nie ma tutaj dostępu tych właśnie owych warunków, to można zastosować zwykły szaro-biały kabel skrętki komputerowej, taki jak my tutaj na przykład dajemy, to jest zwykły kabel, nie ma tutaj żadnej kombinacji, zwykła kategoria piąta. Można też oczywiście zastosować kable zasilające, czyli dwużyłowe. Są też oczywiście takie, e, takie urządzenia, które odpowiednio mogą wykorzystać właśnie, nie wiem, pokażę dwużyłowy kabel, Też można oczywiście też taki dać, jeżeli zastosujemy tutaj system dwużyłowy, wtedy zasilacz pełni funkcję przekaźnika. Jest on oczywiście odpowiednio większy niż taki zasilacz, montuje się go tylko i wyłącznie na szynę D I N i to właśnie on będzie nam przekazywać obraz, dźwięk, jak i też będzie dostarczać zasilanie do wszystkich urządzeń. Także to też warto byłoby wcześniej skonsultować, jeżeli macie już zainstalowane okablowanie składające się tylko z dwóch żył, może trzech, może czterech, to w tym momencie dobieramy odpowiedni sprzęt. Pytanie kolejne, ósme. Czy kod do szyfratora jest inny do otwierania bramy, a inny do otwierania furtki? Tak, jak najbardziej możecie sobie sami nadać oczywiście własną sekwencję kodu. Inaczej będzie się otwierać furtka, inaczej brama, a inaczej na przykład jeszcze inne, in, inna furtka, którą posiadacie w swojej posesji. Pytanie dziewiąte. Czy mogę zamontować drugi monitor do wideodomofonu? Tak, możecie zamontować monitory wszystkich producentów, jakich mamy. Umożliwiają podłączenie drugiego monitora bezpośrednio łącząc go w systemie tak zwanym szeregowym. To znaczy, że pierwszy monitor będzie przekazywać dane do drugiego, a z drugiego monitora możemy połączyć się bezpośrednio z naszą stacją bramową, czy właśnie z bramą, czy inną furtką i też oczywiście można tym sterować. Jeżeli chcemy podłączyć więcej niż dwa monitory, to generalnie wtedy można zastosować taki specjalny zasilacz. Wygląda on mniej więcej w ten sposób. Jest on dokładany obok zasilacza na szynę D I N i w tym momencie wpinamy się odpowiednio w niego i możemy dokładać kolejne monitory również w tym układzie zamkniętym. Kolejne pytanie, czyli już ostatnie. Czy mogę dodać kamery do wideodomofonu oraz jak to zrobić? Kablowo czy Wi-Fi? Kamery do, dokładacie tylko i wyłącznie za pośrednictwem kabla. Musicie wpiąć się bezpośrednio do monitora za pomocą specjalnej przejściówki. Ona, mm, ona jest dostępna w większości tych normalnych producentów, jest tutaj dołączona gratisowo, także jedną kamerę możecie sobie odpalić. Nie ma tutaj szans, żeby mógł nasz monitor odpalić to Wi-Fi, przynajmniej jak ja to testowałem, to takiej funkcji nie było. Samo podłączenie tej kamery, nagrałem na ten temat osobny film, link pod, podam tutaj pod tym filmem, także możecie sobie go zobaczyć. Nie jest to nic skomplikowanego. Jeżeli chcecie dodać drugą kamerę, bo też są takie możliwości, to wtedy trzeba mieć odpowiednią przejściówkę. Jaka kamera? Najlepiej I P. Oczywiście stare systemy analogowe wymagały typowo kamer do tej technologii w, z tą odpowiednią przejściówką, także da się to zrobić. No i to by było w sumie wszystko, co nam zadajecie. I reszta pytań jest bardziej, mniej skomplikowana, ale jeżeli macie trudności z dobraniem odpowiedniego sprzętu. Pod tym filmem znajdziecie link do naszego maila, śmiało piszcie. Tutaj chłopacy siedzą, dobierają ten sprzęt tak, żeby było dobrze. Nawet jeżeli coś po drodze się nie uda, zawsze można ten sprzęt wymienić, można coś tutaj zakombinować, to nie jest żaden problem. Tym bardziej, że mamy tutaj urządzenia nie tylko klasyczne wideodomofony, ale też są tutaj skrzynki na listy, które też są taką osobną kategorią, o której warto byłoby też zrobić odcinek, ale to już zrobimy sobie kiedy indziej. Dzięki, że byliście ze mną, trzymajcie się i do usłyszenia. Pa!